Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit i chciałbym zaprosić Was na mój kanał inny, bo będziemy się przenosić na, z tego kanału na kolejny Ariowit Dobre Wieści i tutaj zastąpię ten kanał innymi filmikami. Mam po prostu plan, chcę coś zobaczyć, jak to wyjdzie, po prostu tak chcę zrobić, mój pomysł, moja strategia, więc tam będą filmiki z Kimberly Gugan, duchowość, energetyka, wszystko co będzie potrzebne. Tutaj będę robił filmiki z Joe Bidenem. Tak wymyśliłem. Testuję, zobaczymy co z tego wyjdzie. Po prostu chcę to zrobić. Jak nie, to wrócimy tutaj, ale póki co to tam. Będę starał się, żeby to było tak jak należy. Po prostu zapraszam Was do subskrybowania kanału. Linka macie w opisie. Tutaj będą filmiki z Joe Bidenem. To tyle. Tak wymyśliłem. Dziękuję Wam za uwagę. Na razie, trzymajcie się. Cześć, pa. Czołem.